Stołeczną Legię. Okazało się jednak, że pomoc zupełnie niepotrzebnie nadeszła z całkiem innej strony.
Panie trenerze, czy nie uważa pan, że na nasze warunki drużyna ma być prawo zmęczona po tym maratonie?
Znaczy wiadomo, że co trzy dni graliśmy już w tej chwili siódmy mecz, jeszcze w środę jest następny osiem. No może to się odbić, ale myślę, że mam taką dużą grupę zawodników i zespół doświadczony, że y, powinni te mecze jeszcze dwa wytrzymać, a później jest przerwa i dojdziemy do siebie.
Czy ten pechowy, czy, czy fatalny mecz w Moskwie, czy wyzwolił złość w pana drużynie?
To zaraz zobaczymy, się okaże. No myślę, że tak.
Czy ten tydzień wolny poprawił panu humor?
Obserwatorem spotkania
Poważnie, <clears throat> ja chyba jestem ciągle w ogóle zdenerwowany, może dlatego, że jestem daleko od rodziny, <clears throat> ale czy poprawił mi humor? Ja niewiele chyba, jeżeli już.
Coś się zmieniło, jeśli chodzi o skład?
To znaczy, no zaczyna Sokołowski, mam nadzieję, że wytrzyma do końca, natomiast no Zejer kartki, Klimek kontuzję. No ale wie pan, zmieniło się to, że gramy dzisiaj z Legią. To też jest jakaś nobilitacja dla zespołu, dla, no, no bo jest to zespół, który gra w pucharach europejskich, czy w Lidze Mistrzów.
Nie liczy pan na dobre widowisko, że te kilkanaście tysięcy kibiców mimo złej pogody e, zobaczy dobry mecz?
To znaczy, wie pan, ja liczę, że mój zespół dostosuje się do zespołu Legii, ponieważ no Legia, tak jak powiedziałem, jest to zespół na miarę europejską, no bo grając w Lidze Mistrzów, tak trzeba to określić, ma doskonałych zawodników i po, po prostu tylko wszystko zależy od tego, jak zaprezentuje się zespół Stomilu. Czy, czy dorówna zawodnikom warszawskim, czy nie przestraszy, czy, czy będzie chciał udowodnić, że ta wysoka pozycja, przynajmniej na początku rozgrywek, nie będzie przypadku.
piętnaście tysięcy kibiców, sporo sytuacji podbramkowych w drugiej części, dwa gole, jedna bramka nieuznana, ulewny deszcz. Takie były elementy widowiska w Olsztynie. W trzydziestej minucie prowadzenie dla warszawskiej Legii zdobył Jacek Bednarz. W sześćdziesiątej minucie oglądaliśmy tę oto sytuację. W końcu piłka wylądowała w siatce bramki Macieja Szczęsnego, ale sędzia odgwizdał przewinienie piłkarza olsztyńskiego. W siedemdziesiątej drugiej minucie po tej sytuacji sędzia, pan Roman Walczak z Łodzi, odgwizdał rękę w polu karnym i wskazał na jedenastkę. Skutecznym egzekutorem był Tomasz Sokołowski. Mimo obustronnych okazji do końca wynik nie uległ już zmianie. Stomil Legia jeden jeden.
Jest taka opinia, y, chyba trochę fałszywa, że y, my traktujemy inaczej mecze w lidze, że nasza liga w ogóle jest y, słabsza. Nie, muszę powiedzieć, że to nie jest do końca prawda. Trzeba się bardzo naharować, żeby zdobyć przynajmniej jeden punkt. I dzisiaj y, no, najlepszy był tego przykład, choć myślę, że zasłużyliśmy na zwycięstwo, bo rzutu karnego oczywiście nie było.
To nie była moja gra na sto procent, także cieszę się, że pomogłem jakoś drużynie, no rzut karny wykorzystałem pewnie, jestem egzekutorem tego właśnie karnego, no cieszę się, że W meczu z tak trudnym przeciwnikiem jak Legia przynajmniej zremisowaliśmy.
Zimno, wspaniała publiczność. Myślę, że denerwowałem się jak każdy. Jest to ciężki przeciwnik Legia. Myślę, że ma taki skład, że nawet remis dla każdej drużyny jest sukcesem. I myślę, że dzisiaj ta publiczność zasłużyła na to, żebyśmy zremisowali po wpadce z Olimpią.
Czy obawiał się pan tych rzutów wolnych Leszka Pisza?
No wiadomo, Leszek słynie z tego, że strzela tych bramek z, dużo z rzutów wolnych, ale no dzisiaj jakoś tak nie wychodziło mu to najlepiej, ale myślę, że groźniejsze były rzuty rożne, gdzie było zamieszanie i zespół Legii gra bardzo dobrze głową.
Mi się drużyna Legii podobała w ataku pozycyjnym, no jednak ci zawodnicy, którzy zostali wkomponowani w tą drużynę, no jednak są mocnym punktem. No i jeden z lepszych zespołów, którzy, który w Polsce, który potrafi grać atakiem pozycyjnym, no także życzyć Legii, żeby w Lidze Mistrzów osiągnęła jak najwięcej.
Nie ma szczęścia Legia do sędziów. Najpierw Moskwa, teraz Olsztyn. Nie ulega żadnych wątpliwości, że Radosław Michalski nie zagrał piłki ręką. Proszę Państwa, sędziego Walczaka możemy oczywiście co najwyżej oskarżyć o brak umiejętności i odpowiednich kwalifikacji, by prowadzić mecze Ekstraklasy. O to, by uniknąć jakichkolwiek innych wątpliwości i podejrzeń, powinien zadbać Wydział Sędziowski, Kolegium Sędziowskie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Ciało to skoncentrowało się na razie na wysyłaniu sędziów nie tam, gdzie zaprasza gospodarz, ale tam, gdzie jadą goście. Tymczasem, znając układ sił w naszej Ekstraklasie, nie powinno się przydzielać meczów Legii sędziom z Łodzi i odwrotnie. Sędziowie z Warszawy nie powinni gwizdać spotkań Widzewowi. Ale może to jest za trudna kombinacja. Dzwonili do nas oburzeni kibice nie tylko z Warszawy, którzy domagali się powtórzenia meczu, powołując się na podobne przypadki w lidze portugalskiej i Bundeslidze. Ale warto wspomnieć, że tamte sytuacje spotkały się z ostrym potępieniem władz UEFA, które nawet w przypadku udokumentowanej winy sędziego nie zezwalają na powtórzenie meczu. Proszę Państwa, przed chwilą Polska Agencja Prasowa podała komunikat Kolegium Sędziów Polskiego Związku Piłki Nożnej. Cytuję: w związku z błędnymi decyzjami, decyzjami sędziego meczu o Mistrzostwo pierwszej Ligi Stomil Olsztyn Legia Warszawa Romana Walczaka z Łodzi nie będzie on uwzględniany w obsadzie zawodów szczebla centralnego do końca bieżącego roku, podpisał przewodniczący Kolegium Sędziów Marian Środecki. Ale Legii niewiele to pomoże, punkty diabli wzięli. Pora teraz na tych, którym w lidze wiedzie się najgorzej. Siarka Tarnobrzeg wróciła do Ekstraklasy, ale nie potrafi w niej wygrać.
Przed meczem Siarki z G K S-em Katowice w obozie Tarnobrzeżan panowała pełna mobilizacja. Gospodarze byli świadomi klasy rywala, ale zapowiadali walkę o pierwsze w tym sezonie trzy punkty.
Chcemy na, zagrać dobry mecz i przede wszystkim zagrać skutecznie. Tej skuteczności brakowało nam w ostatnich meczach. A wynik jest sprawą otwartą, uważam.
Katowiczanie uchodzili jednak za faworyta, a zwycięstwo w Tarnobrzegu miało im umożliwić nawiązanie ścisłego kontaktu z liderami Ekstraklasy.
Trafiamy na kolejny zespół, który Ma ogromne problemy i uważam, że, że zdobycie tutaj trzech punktów będzie bardzo trudne. Wcale nie, nie będzie to spacerek dla mojego zespołu. Yy, udowodnił to mecz kilka dni temu z Bełchatowem. Ale uważam jednak, że jesteśmy faworytami w tym meczu.
Trener Gąsior po remisowym meczu ze Śląskiem stwierdził, że nadszedł czas, by ciężar gry wzięła na siebie tarnobrzeska młodzież. Z pierwszego składu miał wypaść między innymi Andrzej Białek. Ławka Siarki okazała się chyba za krótka, ponieważ ubiegłoroczny król strzelców drugiej ligi zagrał już od pierwszej minuty.
Jesteśmy troszeczkę zmuszeni do takiego składu niejednego. Nie gra Złotek, Stefanik, doświadczeni zawodnicy, którzy byli podstawowymi zawodnikami, mają kontuzje, długotrwałe kontuzje, można to tak określić, kręgosłupów. Nie gra Żuchnik, który grał bardzo dobry mecz ostatnio i wyeliminowała go grypa.
Niewiele dobrego da się powiedzieć o tym pojedynku. Pierwsza połowa była bardzo miernym widowiskiem. Jedyna sytuacja, po której mogła paść bramka, miała miejsce kilkadziesiąt sekund po rozpoczęciu gry. Cóż, kiedy po strzale Ożoga piłka wylądowała na bocznej siatce. Na tym impet miejscowych jakby się wyczerpał. G K S również nie kwapił się do ataku, więc gra toczyła się głównie w środku pola. Po przerwie obraz meczu nie uległ zmianie. Gospodarze wypracowali co prawda dwie okazje do zdobycia prowadzenia, ale nie udało im się ich wykorzystać. W pięćdziesiątej trzeciej minucie potężną bombę, tyle że nad bramką Jojki posłał Kukiełka, a dwadzieścia minut przed końcem spotkania dogodną sytuację zmarnował Przypkowski. Bezbramkowy remis nie zadowolił ani jednych, ani drugich. Jednak bardziej minorowe nastroje panują wciąż w Tarnobrzegu.
Tak się składa, że szósty remis w tych rozgrywkach, w każdym, w każdym zremisowanym meczu można było się pokusić o coś więcej niż jeden punkt. Jak widać było na tym meczu, drużyna znowu włożyła wiele wysiłku w ten mecz i z drużyną, która zajmuje aktualnie trzecie miejsce, z G K S-em Katowice, tylko remis. Wydaje mi się, że więcej sytuacji stworzyliśmy pod bramką przeciwnika i można się było pokusić o te trzy punkty. Wcale nie myślimy tanio skóry sprzedać i w meczu z Widzewem, i w meczu z Legią.
Proszę Państwa, pięć lat temu Zagłębie Sosnowiec nie wygrało dwudziestu jeden kolejnych meczów. Nie odniosło zwycięstwa w tych meczach. Siarka w tej chwili ma już na koncie dziesięć do rekordu. Na szczęście jeszcze daleko. No, trudno to nazwać rekordem, może najgorsze osiągnięcie. Piłkarzom Siarki życzymy przerwania tej passy, ale w dwóch następnych spotkaniach drużynę z Tarnobrzega czekają rywalizacje z Widzewem i z Legią. Przed sezonem spore oczekiwania były w Zabrzu i w Krakowie. Górnik już pod koniec poprzednich rozgrywek włączył się do walki o puchary. Hutnik, ponoć myśląc o pucharach, nie chciał sprzedać Bukalskiego do Legii. Początek sezonu zweryfikował te ambicje i jedni, i drudzy rozpoczęli słabo. W sobotę Górnik spotkał się z Hutnikiem w Zabrzu.
Na stadionie Zabrzańskiego Górnika przed meczem z Hutnikiem Kraków było jubileuszowo, bowiem Arkadiusz Kubik rozgrywał sto pierwsze spotkanie. A zarazem sentymentalnie znowu w Zabrzu Jerzy Kasalik.
No tutaj się czuję tak jak się w domu. Nie wiem, czy jestem y, gospodarzem, czy gościem, także wydaje mi się, jakbym prowadził tutaj ten zespół.
Dla pana rozszyfrowanych Zabrzan.
<laughs> Zawsze. No, panie redaktorze, no to jak ja tutaj pracowałem z panem Apostelem, no to przecież zaszło dużo zmian i w tej chwili w tym zespole występuje chyba tylko czterech zawodników, także tak jak każdy inny zespół rozszyfrowany.
Bardzo ciężkie boisko jest dzisiaj. Trudne warunki są do gry, ale mam nadzieję, że pomimo tego mecz będzie niezły, emocjonujący. Życzę kibicom, żeby byli zadowoleni po meczu.
W Zabrzu mówią, że jak się powstrzyma Bukalskiego, to Hutnik nie istnieje.
To nieprawda.
Już w szóstej minucie Hutnik zdobył prowadzenie po strzale Marka Zająca. Mecz, tak jak zapowiadał Krzysztof Bukalski, był bardzo emocjonujący, jak na te warunki atmosferyczne, stojący na dobrym poziomie. Zabrzanie szybko zdobyli wyrównanie po błyskawicznej kontrze, niespełna sto dwadzieścia sekund po utracie bramki, zagranie do Arkadiusza Kampki. Ten zdobywcę pierwszej bramki dla Hutnika Marka Zająca ograł jak dziecko i było jeden do jednego. Potem Górnicy zaatakowali bardzo zdecydowanie i oto Marcin Kuźba, dziewiętnastoletni piłkarz, który dopiero zdobywa ligowe doświadczenie, strzelił swoją drugą bramkę. Pierwszą w debiucie z Widzewem Łódź, która z tych bramek sprawiła temu piłkarzowi więcej satysfakcji.
Bardzo ładna bramka, mi się bardzo podobała, no i myślę, że ta mi bardziej satysfakcję sprawiła niż ta pierwsza z Widzewem.
Sam sobie przyklaskujesz.
No, ja wiem, czy sam sobie przyklaskuję. No. Już druga bramka, no pierwsza też z, z Widzewem, no i tylko, że na jeden jeden, a tutaj właśnie na dwa jeden i myślę, że ta była ważniejsza. No ale i tak remis w końcówce.
Czy ten gol umocnił twoją pozycję w szeregach zabrzańskiego Górnika?
No ja nie jestem do końca pewny, czy umocni, no bo rywalizacja w Górniku jest straszna. Marek Szymański jest, jest też dobrym napastnikiem. Myślę, że będziemy walczyć o miejsce w składzie i Arek Kampka.
W końcówce pierwszej części Dariusz Romuzga popisał się skutecznym uderzeniem z dystansu z odległości około trzydziestu metrów. Dariusz Klytta dał się zaskoczyć i mecz zakończył się podziałem punktów dwa do dwóch. Zabrzanie kończyli to spotkanie w dziewiątkę, bo najpierw sędzia usunął jubilata Arkadiusza Kubika, a potem Piotra Brzozę. Tak więc jubileusz zakończył się zgrzytem.
W drugiej połowie w starciu z Jaskotem najpierw żółtą, głupią kartkę dostałem. Gdy mnie faulował dosyć brutalnie, nie wytrzymałem. Podszedłem do niego, popchnąłem go, dostałem żółtą kartkę razem z nim. No i druga akcja, gdzie dosłownie go musnąłem, umiejętnie się przewrócił i sędzia pokazał drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę.
W obydwu przypadkach zabrzańscy piłkarze zobaczyli po raz drugi żółtą kartkę. Tak więc kończyli w osłabieniu spotkanie, co zmniejszyło ich szanse na wygranie meczu.
My żeśmy atakowali więcej, prawda, a mimo to żeśmy byli karani żółtymi i czerwonymi kartkami. To coś mówi.
Teraz niestety o meczu, który się nie odbył. Olimpia zaprosiła Lecha do Gdańska. Lech, mimo wcześniejszych dżentelmeńskich ponoć ustaleń, nie przyjechał na Wybrzeże, tylko czekał w Poznaniu. I tak oto sytuacja z trzydziestego sierpnia powtórzyła się.
Nie może być takiej sytuacji, że G K S Olimp- przyjeżdża na mecz Olimpii, nie odbywa się. W Gdańsku rzesze ludzi, w Poznaniu rzesze ludzi. Teraz następny mecz, derby Poznania. Gdzie? W Gdańsku? No ludzie, no to są kpiny autentyczne. Kto sobie robi? Najprawdopodobniej, tu pada słowo pan Krzyżostaniak. I najprawdopodobniej to, to jest prawda. Postanowił po prostu zakpić sobie z nas wszystkich. Poznaniak z Poznaniaków. I dlatego ja stawiam wniosek, jeśli to będzie na ogól, krajowej, ogólnopolskiej y, antenie, stawiam wniosek, ażeby drużynę Olimpii zdegradować co najmniej do drugiej ligi. Dziękuję.
Lech Poznań deklarował się od samego początku, że ten mecz rozegra u nas. No. Ja przebywałem osiem lat w Szwajcarii, gdzie słowo dane to było słowo święte. U nas jednak dość daleko do tego. Słowami się rzuca, słowami się szermuje, natomiast nie dotrzymuje się tych słów.
Jesteśmy przekonani, że to, co pokazują piłkarze, nawet w sytuacji takiej, kiedy zabiera nam się te punkty w, w karnie, niemalże, że one nie przesądzą o tym, że będziemy mieć jakiekolwiek problemy z utrzymaniem się w pierwszej lidze.
Warto przypomnieć, że jeśli P Z P N przyzna drugi walkower rywalom Olimpii, trzecia taka sytuacja spowoduje karne wycofanie tego klubu z pierwszoligowych rozgrywek. W tej sprawie też otrzymujemy od Państwa sporo listów i telefonów. Wiele z nich potępia działanie Olimpii i przyznaje rację P Z P N-owi oraz bojkotującym wyjazdy do Gdańska klubom. Szanowni Państwo, fuzja Olimpii z Lechią została przeprowadzona zgodnie z obowią- z obowiązującymi wówczas przepisami. I czego byśmy na temat słuszności tych przepisów nie powiedzieli, wszystko odbyło się zgodnie z nimi. Jeżeli ktoś nazywa to niemoralnym handlem miejscami w Ekstraklasie, to może i ma rację, ale był to handel legalny. Nie ma się co oszukiwać, winę za całą tę sytuację ponosi P Z P N. Teraz o innych spotkaniach. W Łodzi nie wiadomo było, jak zagra L K S z Sokołem, bo podobno nie było w L K S-ie jasności w sprawach finansowych. Gospodarzom pomogli jednak rywale. Najpierw po strzale Czachowskiego piłka otarła się o obrońcę Sokoła i zmyliła bramkarza. Potem po zagraniu Mięciela piłkę wpakował do własnej bramki Gorszkow. We Wrocławiu niestety przebieg meczu zakłóciły chuligańskie wybryki kibiców obu drużyn. Przed meczem po wrzuceniu petard z gazem łzawiącym płakali wszyscy. Po meczu i jedynej bramce Józefa Kostka tylko Pogoń, dla której jest to trzecia z rzędu porażka.
Do tej pory zespoły Amiki i Stali grały bez remisów. Przed sobotą bilans obu drużyn był identyczny, cztery zwycięstwa, pięć porażek. Właśnie w sobotę we Wronkach Amica i Stal zanotowały pierwszy remis. Niestety bezbramkowy. W Częstochowie drużynę Zagłębia Lubin po raz pierwszy poprowadził Andrzej Strejlau. Trudno było oczekiwać gwałtownej poprawy gry po kilku godzinach pracy byłego selekcjonera, ale powrót do Ekstraklasy po sześciu latach pan Andrzej rozpoczął od porażki. Gola strzelił Marek Kołtko. Przypominamy komplet, no nie komplet wyników, bo tylko ośmiu spotkań, tych, które się odbyły, dziesiątej kolejki naszej piłkarskiej Ekstraklasy. W tabeli na pierwsze miejsce wrócił Widzew, który lepszą różnicą bramek wyprzedza warszawską Legię. Na trzecim i czwartym miejscu bez zmian G K S Katowice i olsztyński Stomil. Na piątą pozycję awansował L K S. Kto nie przegrywa, prowadzi w tabeli, kto nie wygrywa, zamyka ją. Siarka Tarnobrzeg bez zwycięstwa na miejscu ostatnim, przed nią G K S Bełchatów awansował o jedno miejsce Śląsk Wrocław. Statystyka dziesiątej kolejki, tylko piętnaście bramek, najsłabsza skuteczność w rundzie jesiennej, dwadzieścia osiem żółtych kartek, dwie czerwone, trzydzieści osiem tysięcy widzów na ośmiu stadionach. Statystyka po dziesięciu kolejkach, niestety nasze wskaźniki skuteczności i frekwencji na trybunach spadły. dwieście sześćdziesiąt żółtych kartek i czternaście czerwonych pokazali do tej pory sędziowie w dziesięciu seriach spotkań. W tabeli najlepszych strzelców na pierwszym miejscu zdecydowanie Marek Koniarek z Widzewa w dziewięciu meczach, bowiem dziesiąty ze Stomilem został przełożony. Marek Koniarek zdobył dziesięć goli. Znakomita skuteczność. Robert Dymkowski już cztery bramki straty. I w klasyfikacji Fair Play na pierwszym miejscu Stomil i Widzew po dziewięć żółtych kartek. Najgorzej gra L K S pod tym względem. I nasz kolejny konkurs na bramkę kolejki. Bramka numer jeden Józef Kostek ze Śląska Wrocław zero siedemset dwadzieścia pięć dwieście pięćdziesiąt jeden. Bramka numer dwa Marcin Kuźba z Górnika Zabrze, telefon zero siedemset dwadzieścia pięć dwieście pięćdziesiąt dwa, cena jednego połączenia jednakowa dla całego kraju, dwadzieścia dziewięć groszy plus V A T. Bramka numer trzy Marek Koniarek z Widzewa Łódź zero siedemset dwadzieścia pięć dwieście pięćdziesiąt trzy. Bramka numer cztery Dariusz Romuzga z Hutnika Kraków zero siedemset dwadzieścia pięć dwieście pięćdziesiąt cztery.
I bramka numer pięć za chwilę. Ryszard Czerwiec z Widzewa Łódź, telefon zero siedemset dwadzieścia pięć dwieście pięćdziesiąt pięć. Na Państwa głosy czekamy do czwartku, do godziny szesnastej. Proszę Państwa, mecz na szczycie polskiej ekstraklasy Widzew Legia zostanie rozegrany pod koniec tego miesiąca. Tymczasem na europejskich stadionach kilka superhitów mieliśmy podczas minionego weekendu.
W Madrycie Real podejmował Barcelonę. Szybko zdobył bramkę, jednak stracił koncept nie tyle po wyrównaniu przez gości, ile po, co zaskakujące, uzyskaniu przewagi liczebnej wskutek wykluczenia Katalończyka Sergiego. Skończyło się remisem jeden do jednego, do siatki trafiali wyłącznie osiemnastolatkowie Roger Garcia z Barcelony i błyskawicznie czyniący postępy skrzydłowy Realu Raul González. W Dortmundzie broniąca niemieckiego prymatu Borussia gościła liderujący Bayern Monachium i przerwała jego passę ligowych meczów bez porażek, a nawet remisów. Ze stanu jeden do jednego na trzy jeden dla ulubieńców Westfalii wyprowadzili rezerwowi Ruben Sosa i Michael Zorc. Bawarczycy stracili nie tylko punkty, lecz i Jurgena Klinsmanna. Wypada mieć nadzieję, że jego groźnie wyglądająca kontuzja nie okaże się zbyt dotkliwa. Pikanterii potyczce Manchester United z Liverpoolem dodawał powrót po ponad ośmiomiesięcznej karencji niesfornego Francuza Erika Cantony. Już w drugiej minucie stworzył on znakomitą pozycję strzelecką wykorzystaną przez Nicky Butta. Potem Robbie Fowler uzyskał dwie bramki dla gości, ale Cantona po rzucie karnym doprowadził do wyniku dwa do dwóch i kibice na Old Trafford fetowali udany comeback swego idola. Wrócił też do gry inny enfant terrible światowego futbolu, Argentyńczyk Diego Maradona. On pauzował aż piętnaście miesięcy. Pojawił się na boisku w Seulu przy okazji zwycięskiego dla swojej drużyny Boca Juniors spotkania z reprezentacją Korei Południowej. Jednak największym bodaj bohaterem przełomu września i października stał się inny gwiazdor z Ameryki Południowej, mistrz świata Bebeto. W wygranym przez Deportivo La Coruña pięć do zera meczu z Albacete Brazylijczyk strzelił wszystkie gole, przy czym cztery ostatnie między osiemdziesiątą czwartą i osiemdziesiątą dziewiątą minutą.
W miniony wtorek Widzew odniósł duży sukces. Wiem, co mówię. Piłkarze tego klubu przegrali wprawdzie mecz o Puchar UEFA z Czernomorcem Odessa, ale obserwator UEFA w swoim pomeczowym raporcie przyznał za organizację meczu i za zachowanie się widowni najwyższą ocenę, czyli dziesiątkę. To nie była ocena przypadkowa, ponieważ za poprzednie spotkanie z walijskim Bangor City w dokumentach wysłanych do UEFA znalazła się również dziesiątka. Polskie stadiony odbiegają wyposażeniem i samą konstrukcją od wielu nowoczesnych obiektów w innych krajach, szczególnie na zachodzie. Nie ma pieniędzy na budowę nowych i na modernizację starych, ale przykład Widzewa pokazuje, ile można zrobić ofiarnością ludzi, pomysłowością i zaangażowaniem w to, co się robi. Myślę, że to jest dobry przykład, a warto go naśladować również dlatego, że UEFA wyznacza wysokie premie finansowe dla zespołów, dla klubów, które doskonale wywiązują się z organizacji tych spotkań. Co prawda regulamin mówi o trzech kolejnych dziesiątkach, ale myślę, że te dwie kolejne dziesiątki piłkarzy Widzewa, przepraszam, nie piłkarzy, organizatorów i publiczności na stadionie Widzewa również warte są wzmianki. Tyle ostatnio mówiliśmy złego na temat kibiców, że warto właśnie kibiców pod-, pochwalić. Jest duża zasługa zawodników, którzy stworzyli we miniony wtorek takie znakomite widowisko. Kibice nie mieli czasu na to, by obrzucać się nawzajem epitetami, czy też odpalać petardy. Myślę, że warto pamiętać i o tych sprawach. Sport to nie tylko wynik. Myślę, że warto pamiętać o tym, żeby organizacja meczu była jak najlepsza, o organizacji widowni i wtedy nawet przegrywać chyba lżej.
Proszę Państwa, najbliższa jedenasta seria spotkań.